Radio Katowice.
Rozpoczynamy naszą opowieść o kultowym zapachu Coco Chanel, a właściwie suplement do tej opowieści i będzie to suplement wypełniony miłością i romansem, ale o szczegółach za chwilę. Agnieszka Strzemińska, kłaniam się nisko. Moim i Państwa gościem jest Urszula Pawlik, tłumacz i krytyk literatury. Dzień dobry, Pani Urszulo.
Dzień dobry, witam panią redaktor, witam państwa.
Tytułem wstępu może dwa zdania o Coco Chanel, której chyba nikomu nie trzeba przedstawiać, ale zaczynała bardzo skromnie i ubogo, bo wylądowała z siostrami w sierocińcu, gdzie nauczyła się krawiectwa i wydawało się, że to taki dość pewny fach. Okazało się, że w jej przypadku bardzo pewny. Miała do tego ogromny talent i rzeczywiście tak rozwinęła skrzydła, że podobno, Pani Urszulo, majątek, który zgromadziła, trudno do dziś oszacować, bo miała też niezwykły dar lokowania pieniędzy w różnych bankach i robiła to w ten sposób, że właściwie trudno było zliczyć, ile tego wszystkiego jest, ale kwoty były niebywałe.
Tak, do dzisiaj nie doliczono się, ile tego jest i w ilu bankach, w ilu krajach to ukryła, albo jak to ona mówiła, zaparkowała. No,
Zwłaszcza, że to nie tylko pieniądze, prawda? Bo to i biżuteria, klejnoty, i nieruchomości.
klejnoty, nieruchomości.
Mhm.
No jedna nieruchomość taka to była willa na Lazurowym Wybrzeżu, którą podarował jej jeden z kochanków, która dzisiaj ma wartość około 150 milionów dolarów. Czyli jedną kwotę przynajmniej już znamy.
Znamy, <laughs> ale to jedna z nielicznych.
Druga taka kwota to są słynne perły Romanowów, które ona twierdzi, że dostała w prezencie. Rodzina Romanowów twierdzi, że wyłudziła. Dzisiaj te perły są szacowane, bo zniknęły całkowicie z horyzontu i nie wiadomo, gdzie je Coco ukryła, na około 60-70 milionów euro.
To oczywiście prawdziwe.
No to już mamy ponad 200.
Tak. To oczywiście prawdziwe perły, choć Coco zasłynęła między innymi z tego, że lansowała dla kobiet do noszenia na co dzień sztuczną biżuterię, to ona właściwie nadała jej wyższą rangę. No i między...
Zaczynając od prawdziwych pereł.
Tak, ale właśnie lansowała do małej czarnej perły sztuczne, podobnie jak inną sztuczną biżuterię i kobiety na salonach nosiły sztuczną biżuterię, która wcześniej wydawała się czymś tandetnym i no, na salonach nieobecna była.
Tak, ale kariera tej biżuterii zaczęła się, tej sztucznej biżuterii zaczęła się od prawdziwych pereł. Coco zrobiła genialną reklamę, że jest to replika słynnego naszyjnika, słynnych pereł Romanowów. I przede wszystkim Amerykanki chciały mieć tę kopię, jak to Ameryka, i to one wylansowały sztuczną biżuterię Coco Chanel tak naprawdę.
W pierwszej części naszej rozmowy opowiadałyśmy o historii zapachu, kultowego zapachu do dziś obecnego. Jest to zapachowy hit od blisko 100 lat, prawda? I jak to się stało, że ten zapach powstał i został zamknięty we flakonie, który upamiętniał jej miłość, no zakończoną tragicznie, bo ukochany zginął i to była jakby dla niej inspiracja do utrwalenia pamięci czy wspomnień o tej miłości w zapachu. Ale takim milowym krokiem do tego, aby ten zapach powstał, był romans Coco z Romanowem właśnie. No i o tym romansie chciałyśmy więcej opowiedzieć w suplemencie. Jak to się w ogóle zaczęło? Poznali się w Wenecji.
Tak, ale zanim przejdziemy do tego romansu, to mamy rok 2020, a jeśli wierzyć pamiętnikom Yvonne Coty, żonie François Cotiego, to perfumy Coco Chanel, Chanel numer 5, zadebiutowały w roku 1920, choć sama Chanel twierdzi, że było to w roku 1921, natomiast przed świętami, natomiast ich twórca twierdzi, że było to w roku 1922.
W 21, drugim, pierwszym przed świętami, prawda? Premiera. Mhm. Czyli byłoby 100 lat równo.
Byłoby 100 lat, gdyby wierzyć Yvonne Coty. Ale jak do tego doszło? Wspomniałyśmy, że na trop perfum, a w zasadzie twórcy perfum, które zainspirowały Coco Chanel do stworzenia piątki, były
Przypomnijmy, że były to perfumy carycy Katarzyny, zapach dla niej stworzony.
to znaczy zapach dla carycy nie Katarzyny, tylko carycy Aleksandry, żony Mikołaja, ale nazywało się to bukiet Katarzyny Wielkiej, który został po wybuchu wojny, pierwszej wojny światowej, zamieniono nazwę na Rallet numer 1 albo numer 1. Numer 1 dlatego, że używała go pierwsza rodzina imperium, czyli rodzina carska, albo jak twierdzili Romanowie, pierwsza dynastia, czy najpotężniejsza dynastia na świecie.
No i bukiet Katarzyny właśnie zainspirował Coco, zachwycił ją i marzyła o perfumach o podobnej nucie zapachowej.
I takie perfumy dostała, tak prawdę mówiąc, w prezencie od kochanka, bo poznali się prawdopodobnie w Wenecji, co do tego też nie ma pewności. Przypadli sobie do gustu z dwóch powodów. Po pierwsze, a przede wszystkim połączyła ich miłość do hazardu, bo oboje grali z zapałem w ruletkę. Romanow, przegrywając klejnoty Romanowów, które udało mu się jakimś cudem, albo raczej rodzinie przemycić na zachód, tej części rodziny, która ocalała z pogromu. Coco grała za własne pieniądze, albo też za pieniądze wcześniej swoich kochanków. Ta miłość do ruletki cementowała w dużym stopniu ten związek.
Ten związek. Mhm.
Drugie, co ich zbliżyło, to dzieciństwo. Wbrew pozorom nie jest to żaden paradoks, bo carewicz, członek najpotężniejszej, najbogatszej rodziny świata i córka krawcowej i komiwojażera, oboje byli sierotami. Matka Dymitra zmarła praktycznie przy porodzie i dziecko ocalało tylko dlatego, dziecko było wcześniakiem urodzonym 18 września, dlatego że matka uległa wypadkowi, nastąpił przedwczesny poród, dziecko miało wtedy 7,5 miesiąca i ratowano matkę, nie skupiając się na dziecku, uważając, że i tak jest przeznaczone na stracenie. A tu nagle rozległ się wrzask i stał się cud.
Dziecko przeżyło.
Był mężczyzną bardzo przystojnym, był mężczyzną bardzo wykształconym, był sportowcem, startował na olimpiadzie w 1912 roku, ale mówi się o nim, że był całkowicie bez charakteru, miał bardzo słabe nerwy, psychiczna odporność była zerowa, co by się potwierdzało, bo był jednym z najlepszych jeźdźców na świecie. Jeździł konno w sposób wręcz akrobatyczny i startując na olimpiadzie zajął dopiero 7. miejsce, dlatego że zawiodły go nerwy.
Nerwy. Mhm. Psychicznie nie wytrzymał tej presji.
Psychicznie nie wytrzymał. Był ogromnym kobieciarzem i miał niesamowite powodzenie u kobiet i też nie była niedoświadczona w tej materii.
No, trafił swój na swego, bo Coco też, prawda? Tak.
Poza tym miał jeszcze jedną cechę. Świetnie tańczył. Pił na umór, ale w sposób podobno wyjątkowo elegancki i traktował kobietę jak nikt na świecie. To wszystko spodobało się Coco, ponieważ Coco była snobką.
No ba.
Stwierdziła, że w swojej kolekcji jeszcze nie miała wielkiego księcia.
Warto dodać do listy kochanków, prawda? Tak. Księcia.
Został jej kochankiem i jej utrzymankiem. I podobno Coco się chełpiła. Jako biedna sierota doszłam <laughs> nawet do tego, że stać mnie na utrzymywanie wielkiego księcia.
Utrzymanie księcia. No brzmi dobrze, pani Urszulo.
Ale że Coco była kobietą interesu i niczego nie robiła za darmo, ta inwestycja miała jej się opłacić. Pod jednym względem jej się opłaciła, bo wprowadził ją w najwyższe kręgi towarzyskie, co krawcowej z dość podejrzaną
Podejrzanym rodowodem też, prawda?
reputacją było trudno dobić się do crème de la crème światowej socjety. Podarował jej perfumiarza, który stworzył dla niej perfumy życia, najbardziej kultowe perfumy. Podobno Chanel numer 5 jest w tym samym stopniu rozpoznawalna co Coca-Cola i Myszka Miki. Są to trzy najbardziej znane marki na świecie. No, ale apetyt rósł w miarę jedzenia i Coco Chanel stwierdziła, no, że tak na darmo to ona w tego księcia nie będzie pakować tyle pieniędzy i zaczęła się łudzić, że zostanie panią Romanową i być może przyszłą carycą Rosji, o ile dynastia zostanie odbudowana, a były ku temu powody, dlatego że rząd komunistyczny był w owym czasie bardzo chwiejny, a stronnictwo monarchistów znowu nie takie słabe.
No to bardzo rzeczywiście <laughs> złudzenia.
No i tu się przeliczyła, bo był pewien dokument, akt sukcesyjny Romanowów, który regulował tego typu związki.
No ale oczywiście tak się nie stało, przeliczyła się.
I gdyby Romanow Dmitrij ożenił się z Coco, to wówczas straciłby prawa do tronu.
Czyli jej marzenie i tak by się nie spełniło.
Marzenie, to znaczy zostałaby wielką księżną, jak marzyła, natomiast on nie zostałby carem, a był pierwszym pretendentem w tym akcie sukcesyjnym do tronu, bo wuj nie żył, młody carewicz też nie żył i właśnie pierwszy w kolejce był on.
No ale ten tron był dla niej ważniejszy.
No ale niestety skończyło się to rozstaniem.
No i właśnie, związek się rozpadł.
Coco kiedyś napisze, czy później napisze w pamiętnikach, że to ona go się pozbyła, ona go rzuciła, twierdząc, że był za drogi.
Podobno go rzuciła.
Natomiast w jego pamiętnikach i jego poplecznicy, cała rodzina Romanowów twierdzi zgodnym chórem, że to nieprawda, że to on ją rzucił ze względów dynastycznych. Na to Coco odbija piłkę i mówi, jeżeli by tak było, to nie dałby mi prezentu zaręczynowego w postaci tych słynnych pereł Romanowów, gdzie są i które ważyły dobre 2 kilo, ale możemy go oglądać na portrecie carycy Marii Aleksandrownej.
Pereł, które nie wiemy gdzie są, ale oto tak. I kruszono oto kopie, tak.
Na to Romanowowie powiedzieli: nieprawda, to nie był podarunek, a już w żadnym mierze zaręczynowy. To był depozyt, ponieważ chciała Coco do swojej kolekcji wprowadzić biżuterię sztuczną i pierwszym elementem miała być wierna kopia tego naszyjnika Z pereł.
No tak czy owak, pani Urszulo, związek się rozpadł,
No i tak czy owak związek się rozpadł, pereł nie było.
ale zostały perfumy.
Dymitr, stały perfumy, Dymitr Romanow odszedł po to, żeby 4 lata później ożenić się z Amerykanką, z księżniczką domów towarowych, jedną z najbogatszych spadkobierczyń, jedną z najbogatszych kobiet w Stanach Zjednoczonych, a zarazem na świecie. Bardzo kochał Audrey, bo tak się ona nazywała. Audrey nie została wielką księżną, bo tego nie przewidywał kodeks Romanowów czy akt dynastyczny.
O czym pani wspominała? Mhm.
Została jedynie księżną. Ze związku urodził się syn. Syn, który potem zasłynął jako burmistrz jednego z miast na Florydzie. Natomiast Dymitr, i to małżeństwo się rozpadło. Audrey straciła cierpliwość do małżonka całkowicie pozbawionego charakteru, którego można było popychać z miejsca na miejsce, którego nawet lekceważyła własna rodzina, i on zaczął życie takiego typowego bon vivanta. Niestety bardzo krótko, bo odnowiła się gruźlica, której nabawił się w dzieciństwie. No i zmarł. I właśnie sposób, w jaki zmarł, jest jedną z największych tajemnic, znany w kryminologii, znany w historii jako tajemnica pokoju 309. On wtedy mieszkał w Davos, w jednym z ekskluzywnych hoteli, właśnie w apartamencie 309. Umówił się na wieczór w dużym towarzystwie. On był zawsze duszą towarzystwa, więc czekano na Dymitra. Dymitr się nie zjawił. Rano jego jeden z najlepszych przyjaciół zapukał do pokoju. Nikt nie otworzył drzwi z numerem 309.
309.
Otworzył to boj hotelowy, znaleziono go na podłodze. Nagle przed południem był w pełni aktywny, jeździł na nartach, wieczorem miał być na przyjęciu, a tymczasem leżał martwy w łazience. Nie dokonano sekcji zwłok. Jedyne, co zauważono, przyjaciel i boj zauważyli, tutaj są zgodne zeznania, na szyi miał pręgę, tak jak gdyby od uderzenia jakimś prętem. Natomiast na grzbiecie dłoni była taka dość duża wybroczyna krwista. Czy było to uderzenie, które spowodowało przerwanie, uszkodzenie kręgosłupa, przerwanie rdzenia? Tego się nigdy nie dowiemy. Czy został otruty arszenikiem? W czyim interesie by to było? Przede wszystkim jego kuzyna Cyryla, który go nienawidził i jak długo Romanow żył, tak długo stanowił zagrożenie. Podobno komuniści na rozkaz Stalina został zamordowany, bo uważano, że był agentem wywiadu zachodniego. Inni mówią, że był to zawał serca. Prawdy na razie nie znamy. Nie został skremowany. Leży w rodzinnej krypcie na jednej z wysp, w rodzinnej krypcie Bernadotów.
Czyli teoretycznie jest szansa jeszcze na to, aby śledzić, co się stało.
Jest szansa, aby śledzić, co się stało, jednak dynastia szwedzka, bo do niej należy ta krypta, to pochował go siostrzeniec i nie wydają zgody na po pierwsze ekshumację, a po drugie na badanie ciała. Także zagadka pokoju 309 nadal żyje i nadal się o niej dyskutuje zażarcie.
Jest wciąż nierozwiązana. No ale być może jeszcze będzie miała ta historia ciąg dalszy. Zanim polecimy Państwu książkę, to jeszcze skoro o pokoju była mowa, zaczęłyśmy od ogromnego majątku Coco Chanel, to do dzisiaj jej perfumy są kultowym zapachem bardzo rozpoznawalnym. Natomiast podobno za noc w jej apartamencie w hotelu, w którym spędziła ostatnie 30 lat swojego życia, trzeba zapłacić dziś, tak, 25 tysięcy euro.
W Ritzu.
Ale można się poczuć przez moment jak Coco Chanel.
Można się poczuć przez moment jak Coco Chanel i mało tego, dyrekcja Ritza twierdzi, że jest to dokładnie to samo wnętrze, nawet dywany i wykładziny nie zostały zmienione.
Po których stąpała Coco.
Tak. I jeszcze są dwie rzeczy. Jest tam fortepian, na którym podobno grał Strawiński, jej wcześniejszy kochanek, i są meble, które sprowadziła Coco, w tym jest parawan chiński z jedwabiu i laki, prawdziwe dzieło sztuki, za które Coco zapłaciła majątek.
Też jej kochanek. Mhm.
Jest to podobno najdroższy parawan na świecie.
No i teraz, jeśli zaintrygowała Państwa historia romansu Coco z Romanowem i historia perfum, które są właściwie upamiętnieniem jej chyba największej miłości życia, polecamy Państwu książkę Mademoiselle Coco, książkę, którą przetłumaczyła Urszula Pawlik.
Tak się złożyło. Miłość zaklęta w zapachu. Książka opowiadająca jedynie o 3 latach życia.
Tak, bo to nie jest całe życie Coco, prawda?
Nie, to są jedynie 3 lata od momentu, jak ginie Capel, czyli Boy, do momentu, tak, do momentu wynalezienia tych perfum.
Tylko wybrany fragment. Czyli ten ukochany?
3 bardzo istotne lata w życiu Coco i lata miłości, czy lata romansu z Dymitrem Romanowym.
Intensywny. Coco Chanel, ale właściwie jej miłość, która do dziś przetrwała we flakonie niezmienionym właściwie od blisko 100 lat, była bohaterką naszej dzisiejszej opowieści. Flakon się nie zmienił.
Flakon się nie zmienił, etykieta się nie zmieniła, korek się nie zmienił, natomiast zmieniają się liczby sprzedaży. Podobno w ostatnim roku przekroczyły one 100 milionów butelek.
Czyli chyba to jest najważniejsza pamiątka, jaka została po Coco Chanel mimo wszystko. Urszula Pawlik, tłumacz i krytyk literatury, była moim i Państwa gościem. Bardzo dziękuję Pani Urszulo.
Dziękuję, panie redaktor, dziękuję państwu.
Agnieszka Strzemińska, kłaniam się nisko i zapraszamy Państwa na kolejne spotkania z tajemnicami historii, a my będziemy Państwu o nich opowiadać.
Radio Katowice.